Yo, siemano widzowie, z tej strony Zielony, a dzisiaj będę nagrywał. Buduję farmę, tak. Bo mam tyle zwierząt jest na, moi na moim tym Zielonowicach, że farmę chyba zrobię. Teraz na razie nic nie ma, ale później tyle, tyle zwierząt się pojawia. Nie wiem skąd tyle jest, ale no. W ogóle dom zrobiłem lepszy. Tu mam takie książki, tu mam ten i ten. No i właśnie wezmę sobie ten, tą sikierkę, bo będę przecież y, drewno muszę pozbierać. No, tu nic nie mam. Tu takie coś. To mi się najbardziej podoba, bo y, to jest taki ten piecyk i to są takie okna, no. Mi się to najbardziej podoba. To tak samo, no takie to byle co zrobiłem, żeby było. No, a tu to jest moja sypialnia, mój dom, no, mój pokój to jest, są moje owieczki kolorowe. Zielony, niebieski, żółty i czerwony. No. Tu mam moją szafę. W ogóle taką mam w domu, taką samą, tylko y, jest trochę zielona, bo cała jest biała, jest trochę zielona ma. Jest takie rączki ma zielone, a reszta to taki, takie drewno albo białe, co nie? Nic tu nie mam jeszcze. Takie szaf, szafki, takie kwiatki. No. No i ostatni pokój, taki, no tu są książki i ostatni pokój. Taki gościnny. Po prostu ktoś będzie na przykład grał ze mną, to będzie tu mógł spać. No. Dobra, no to zabierajmy się do robienia tej farmy, co nie? Bo będę tu stał chyba z wieki, będę pokazywał mój dom, dobra. To lecę. W ogóle y, drzewa jedyne są tu, znaczy no, idę spać. Jedyne drzewa, co wiesz co ja powiedziałem? No idę spać tak samo, ale tam, tam jest najwięcej drzew. Tam i tam, tam, tam muszę iść. Tam muszę iść, bo tam jest najwięcej. No. Idę na łóżko i idę spać, no i możemy lecieć. Spać. Dobra, idziemy, idziemy spać. I zanim wstanę, no to zostawcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję ze, dzwonecz, ze dzwoneczkiem, żeby was nie ominął, nie ominął żaden film na moim kanale, bo wydaje mi się, że ten kanał jest zły. <laughs> Nie wiem, możecie napisać, yy, możecie napisać w komentarzach, czy podoba wam się mój fi yy, moje filmy, cały mój kanał, no. Co się zmieniło, yy, wiecie co się zmieniło w mojej wiosce? No, to tylko się zmieniło i tam kopalnia jest. Dobra, no to lecimy farmić drewno, no. Patrzcie, ile tu drzew jest, kur. Tam jest moja kopalnia. O, piesek.
Jakby co, jakbyście wiedzieli, to ja wszystko, to ja jakieś parę rzeczy będę na kreatywnym robił, na przykład będę y, wszystko buduję na kreatywnym, tylko na odcinkach będę po prostu nie budował na kreatywnym, tylko normalnie tak będę y, wybierał wszystko, żeby ładnie to wyglądało. No, bo jak wiecie, to ja tą wioskę zrobiłem, to, te, to miasto zrobiłem y, oczywiście na kreatywie, bo kreatywie przecież w dobre wieki nie ten, bo y, skąd bym wziął, skąd bym wziął tyle dirta? Bo to z niebieskim jeszcze robiliśmy, i tu była, jakby, jakby co, to to jest woda. Czekaj. No to tu nie ma, ale tam później wam pokażę, tam jest woda dalej i musieliśmy to wszystko yy, tym. Musieliśmy to wszystko, no, yy, zapełnić yy, ziemią, bo no. Że na wodzie byś tego, byśmy tego nie zrobili, bo to było, no, trochę słabo. Dobra, no to prawie jeszcze, jeszcze trochę drewna pozbieram. Dobra, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, wystarczy. A muszę jeszcze te drzewo. Bo jeszcze dwa drzewa i koniec. I jakoś zbuduję. Co, takie, co to za dźwięki są, nie? Takie dziwne jakieś. Dobra, nieważne. To po prostu Minecraft. Dobra, lecimy. Teraz możemy lecieć, dobra. Czekajcie, kwiatki zbieram, bo fajne są. Przydadzą mi się. Daj, dajcie to, jak to jest, jak to niechcący ten, no. To jest kopalnia. To jest, no nie wiem, tam pokażę wam trochę. Dobra, tu nic nie mam, ale tu jest kopalnia, ta. Ta, no. Tu nic nie ma. Dobra, to lecimy. W ogóle chrypkę mam trochę to. Dobra, teraz możemy lecieć. Drewno trzeba. Kurde! Jak długo? Miałem w sumie trzydzieści. Ale to będzie szybko. pięćdziesiąt dwa. Dobra, wystarczy mi chyba. Wystarczy chyba, co nie? Na płotki, na płotki tam wyrąbę chyba pięćdziesiąt dwa, coś takiego, albo sześćdziesiąt cztery na dre- pójdzie na płotki, a resztę pójdzie na jakiś domek dla nich, dla moich zwierząt. Oczywiście te, te owieczki to nie pójdą, no, nie, nie pójdą, tylko no. Jeszcze muszę je na nazwać, bo jeszcze nie, nie nazwałem. No, płotki trzeba na, najpierw zrobić. Płotki, płotki. Yy, aha, patyki, ja... Patyki. Nie wiem, nie wiem, czy się wyrobię. Jeszcze patyki głupie, no zapomniałem o tym patykę.
Aha. To mi się, mi się to nie podoba. Tego mi się nie podoba. Dobra, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden, dobra, wystarczy. Mi się wydaje, dobra, jeszcze to muszę zrobić, poczekajcie. Dobra, jest git. Założę sobie tu akurat wszystko. Dobra, jest git, to... Dobra, mogę budować jeszcze siekierkę. A, niech siekierka będzie, bo źle postawię, no to no. A jeszcze smyczy nie mam, eee, muszę... Muszę chyba na kreatywnym zrobić. Jakby y, pierwszy, pierwszą kurkę mamy. I później na kreatywnym zrobię, bo teraz mi się nie chce. A to smyczy, no to kurde, chyba... No, jak wam mówię, na kreatywnym. Dobra, gdzie tą farmę zbudować? W jakim miejscu, żeby tak fajnie to wyglądało? Obok, obok mojego domu? Będę ich karmił, to mogę obok mojego domu zbudować. Ale to kurde, słabo trochę. Obok mojego domu budować? Chyba tak, zbuduję obok. Ale mam drewna mało. Ja pier... Poczekajcie, muszę na kreatywie trochę wziąć tego drewna. Sorry, że tak, e, sorry, że tak zrobiłem, ale za mało drewna. Mm, dobra. Chyba im to wystarczy, takie, taka, taka odległość, mi się wydaje. Da, chyba wystarczy. Za dużo tego drewna wezmę, y, wziąłem. Ja po prostu będę, będę miał ten, y, jak trochę mi ten. Yy, trochę będę miał jeszcze drewno, no to po prostu to usunę, bo nie będę oszukiwał, bo później ten, będę miał drewno, dużo będę miał drewno i później nie będę nie zbierał. No bo w sumie ja nie chcę, żeby ten odcinek był taki długi. Dobra, chyba poza kamerami. Albo ej, wiem jaki odcinek, wiem jaki odcinek zagram, nagram za dwa dni, bo co dwa dni są na moim kanale odcinki o szesnastej, bo mam ferie, to na luzie mogę tu, no. Krótkie cięcie, kiedy to zrobię. Dobra, jak widzicie, już mam zrobione. Oczywiście nie będę robił, mm, oczywiście nie będę robił dachu, bo po co? No, później zrobię, teraz nie, poza kamerami. Bo po co? Odcinek by trwał dwadzieścia kurde minut. Yy, dobra. Czy najpierw coś takiego trzeba zrobić? Dach to zrobię później, jakbyś, jakbyście chcieli wiedzieć. Zrobię później, bo to by zajęło mi milion czasu, a nie chce mi się tego montować. W sumie zmontuję to, bo no, by ładnie to wyglądało.
Wpiszcie, nagry- wpiszcie w komentarzu, czy nagrywacie filmy. Jak nagrywacie, to czym montujecie, albo nie wiem, czy montujecie, bo ja na przykład montuję czasami, a czasami nie montuję. No. Dobra, jest git, mi się wydaje. A tu trochę mało, za mało to. Muszę to powiększyć, bo za mało. Za małe. Ja. Albo nie, niech będzie, niech będzie, niech będzie, niech będzie, bo będę jeszcze robił ten. Z drugiej strony, żebym ja miał, że ja miał, żebym ja miał y, widok na, no, wiecie na co. Na tą farmę. Dobra, jeszcze tu płotki zrobimy, jak wam powiedziałem. Albo w sumie, albo nie no. Kurde, bym coś takiego zrobił, ale nie, dobra, nie. Nieważne, nie było tematu. Albo i tak? Czekajcie, wait a second. Coś takiego mogę zrobić. Ej, oni mogą sobie tu chodzić. Tu będzie zaogrodzone po ten. Dobra, jest git. Tu zagrodzone jest po... Tu jest zagrodzone. Dobra, jest git. Łatwiutko, jeszcze co muszę popsuć. Dobra, no teraz to mogę świętować. Dobra, wszystko zrobione. Yy, tyle, na tyle dzisiaj. Do widzenia. No i żartuję, jeszcze muszę smycze sobie wziąć. Muszę oczywiście na kreatywa, na kreatywa wejść. Yy. Dobra. Yy. Aha, ja idę. A, w sumie mogę wziąć. Dobra, kurka pierwsza. Chodź tu, kurka. Kurka. O. Idziesz ze mną. Jesteś pierwszym zwierzątkiem yy, tej fajnej farmy. Yy, tej farnej, yy, fajnej farmy. Janusz, do widzenia. Yy, kogo tu jeszcze wziąć? Mogę, może tą krówkę i to. Albo nie, niech tu będą. Kurde. Nikogo tu nie widzę takiego, żeby był w farmie. O, krówka, krówka jest. I kurka. I pies. A psa nie będziemy brali. A może sobie do mojego domu. Chodź. A nie mogę zasnąć, czy dobra, to do widzenia. Nie, nie było tematu. Chodź, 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 chodź. Mam nadzieję, że mnie, mam nadzieję, że mnie słychać. Bo, no. Ale się, ale mikrofon jest, no, fajny, bo nie muszę na słuchawkach, tylko normalnie. No. Tu, tu będzie się zdjęcie wyświetlało, albo nie, po co?
Ka- wie, każdy wie, jaki ma, mam mikrofon. No może nie wie, jaki, jaki ten dokładnie, ale domyśl, chyba się domyślacie. Taki, taki... Taki co youtuberzy po prostu mają. Nie wiem, jak to wam wytłumaczyć. Dobra. Pierwszy... Pierwsze zwierzątka są. Kurka, dwie kurki, jedna krówka i jedna świnka. Dobra, muszę to... Muszę drzwi zrobić, poczekajcie, dajcie mi minutkę, to drzwi zrobię. Potrzebne są cztery drzwi, no to muszę zrobić sześć. Raz, dwa, dobra, sześć drzwi mam. Kurde! Sorry, sorry, sorry. Kurde, no mało teraz H P, bo siekiera, siekiera, motyka, babka wali sobie. Nieważne co. Dobra, lecimy. A tu po co? To tylko tu drzwi są. I tu tylko drzwi będą, dobra. Dach to zrobię później. Teraz nie będę w tym odcinku robił. W ogóle w tym y, nie będzie jak zrobię. Co, na, co na mnie się patrzycie? Co tam zrobiłam, co? Na obiad chcesz iść? Na rosół? Dobra, to. <laughs> Dobra, no to chyba już wszystko zbudowałem. Mi się wydaje. Jeszcze poczekajcie, jeszcze pójdę naokoło, może jakieś tu zwierzątka jeszcze będą. Jeszcze jak z, dwa zwierzątka by pasowały. To lecimy. Tu pies jest, ale tego psa nie będziemy brali. Bym wziął do domu kusę, ale nie mogę ten. Na smyczy, bo kości nie mam. O, kurka, kurka. Kurkę mam. Jeszcze jedno zwierzątko by było fajnie. Idzie ze mną. Kolejny pies. Chyba nic z tego nie będzie, tylko jedno zwierzątko. Trochę słabo. Idzie ze mną? Idzie, dobra. Dobra, ho. Mm, a tu są jakieś... Chodź. Nie, nie ma. Nie wiem, czy tu iść, bo tu... Tu już nie będę szedł. Dobra, jedną kurkę tylko mamy. Trochę słabo, ale niech będzie. Chodź. Jest git, dobra, chodź, idziemy. Farma tam jest. Idźmy szybciej trochę. Dobra, no to tylko kury. Mam trzy kury. A jakby jeszcze był koń taki, osioł. Osioł, koń, jeszcze świn... Yy, nie, świnkę mamy. Jeszcze koń. O, tu jest potrzebny jeszcze koń. Koń i... jak się to nazywa? Koń i owca. Owca i koń by była farma. Mła.
Tak, fajna była farma. Dobra, ale nie wiem, co tu jeszcze zbudować. Mm. Trzy kury, jedna świnka i jeden, jedna krówka. Mhm, no to dobra, niech będzie. Ja bym... Nie, dwie kurki. Czy trzy? Trzy, tak? No trzy, dobra. I codziennie będę, codziennie będę dostawał rano po jajka jakieś, no. Dobra. We, wyjś, wejście mam tu. No, spoko. Ale trochę szkoda, bo niebieski tam mieszka, a jakby niebieski trochę mieszkał, a w sumie... E, on tu może chodzić, dobra, to... Jak wiecie albo nie wiecie, to ja mam tam sklep. Tam jest sklep. Mój, mój jeden sklep. Nikt tu nie będzie pracował, tylko ja. Niebieski, niebieski może pracować, nie wiem co tam zbuduje. Może zbuduje, yy, nie wiem, zwie, yy, zoologiczny. Ja na pewno, ja będę w tamtym sklepie. Tam jest spożywczy, spożywczy, tam jedzenia są i jakieś kilofy albo to, no. To na tyle będzie z tego nudnego odcinka, bo nie wiem, co, nie wiem kto to ogląda, ale dobra, do widzenia. Że spakuję rzeczy. Dobra, jak to się mówi, do widzenia.